Wystarczy zapomnieć jednej rzeczy i już czegoś się nie nagra. Teraz, bo nie udało się pierwsze nagranie. I znowu będę musiał moc pić.
Scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek.
Magia.
Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons.
Siemano, siemano, z tej strony Olgierdano. E, dzisiejszy film to będzie taka mieszanka, aczkolwiek zaczynamy od tej nieszczęsnej dla Jarka e, chusty, e, na której ponownie zawiesiłem swoje czujne ojcowskie oko. E, no i co tutaj wypatrzyłem, Jareczku? A może Pedrciu? Może tak powinienem się do ciebie zwracać? Tak jak zwracał się do ciebie twój kolega z Rzeszowa, który napisał na twojej chuście dedykację dla Pedrci. Pedrciu, y, mówisz, że nie pamiętasz, jaką miałeś ksywę w wojsku. E, no w porządku. Nawet jak wołali na ciebie Pedro, czy przed wojskiem, czy po wojsku. No ostatecznie udowodniłem ci, że mówili na ciebie Pedro w wojsku. Ale to nie jest taki problem, jak to, że drugi dorosły facet mówi do ciebie Pedrciu i robi ci taką dedykację na chuście z wojska. To jest co najmniej, kurwa, Jarku, dziwne. Tyle w temacie chusty Pedrci na tą chwilę i przechodzimy do spraw bieżących, bo Jarek ciągle narzeka, że ja wyciągam stare brudy z czasów pijackich, a teraz on nie ma sobie nic do zarzucenia, tak jak wczoraj powiedział na live'ie. Yy, dlatego będziemy dzisiaj skupiać się na materiałach yy, z trzeźwości Jarka. Zresztą wszystkie materiały będą z czasów, kiedy Jarek nie pije. Oficjalnie.
Która, której się to podoba i nie zamierzam siedzieć w bagnie szkolnej. Nie, nie ma mnie w Białymstoku.
Ewa z Krakowa. pięć złotych. Jarku, czy gdyby nie tak słabe wyświetlenia poruszałbyś na siłę temat szkolnej? Czy wyobrażasz sobie swój kanal bez poruszania Konna i Majora? Myślałeś, że będzie inaczej, czyli własny content? Odpowiedź szczerze, to nie hejt.
Ja ci mówię, Ewa Sekretowa, już tu kilkakrotnie to mówiłem. Tutaj ja tej publiczności nie jestem w stanie zainteresować niczym. Nawet żebym poleciał kurwa na księżyc,
Póki co to popłynąłeś do Szwecji, by opierdolić bułeczkę z serkiem topionym w krzakach.
to i tak będą woleli oglądać, to widać po wyświetleniach, i tak będą woleli oglądać nawet piętnastosekundowy film, jak na przykład Konon podłubał w nosie. To jest taka publiczność, a nie inna. I ja tego nie zmienię. I nie sądzę, że ktokolwiek, ktokolwiek jest w stanie zainteresować tą publiczność czymś innym niż Konon i Major. Nie sądzę. Bo ta publiczność po to się tutaj zbiera. Ja nie zainteresuję ich, może część publiczności, tak, część, jakąś, jakąś tam drobną, drobną grupę yy, mogę zainteresować yy, E, nie wiem, filmem o łabędziu, bądź też, nie wiem, filmem z bushcraftu. Ale to będzie bardzo, bardzo nikła część. Natomiast jeżeli wrzucę film jakiś, który odpowiem na przykład e, na jakieś Konona pytania, bądź też, bo ja i tak się odniosę do tych przeprosin, odniosę się, ja jeszcze tego filmu nie oglądałem.
Życiu, ale do czego ty chcesz się odnosić? Do jakich przeprosin? To Rafał Kosno ciebie przepraszał, czy Konona? Przecież Rafała Kosno ani Konona w tej chwili ty nie obchodzisz, więc do czego ty się chcesz odnosić?
E, tam co jakieś przeprosiny i tak dalej. Ja tak im nazwiska tego człowieka nie wymieniam, bo, bo jest RODO. E, odniosę się, tylko muszę obejrzeć. Na pewno coś nagram. E, i, I na pewno będzie oglądalność. I mogę się założyć. Ja nie, po prostu, ta publiczność nie interesuje e, się niczym innym, tylko i wyłącznie tym, co się dzieje na szkolnej. Czy będę się odnosił do szkolnej? Czy będę się odnosił do szkolnej? Podejrzewam, że jeżeli mi wszystko pomoże, to będę coraz mniej odnosił się do szkolnej, ponieważ szkolna mnie nudzi i nie chce mi się, kurwa, powiem wam szczerze, już do tej szkolnej się, się w kółko odnosić. To jest, kurwa, bez sensu już. Żygam, kurwa, tą szkolną i tym całym, kurwa, ciągle odnoszeniem się do niej. Więc postaram się jak najmniej się odnosić. Oczywiście, jeżeli będę zaczepiany, to oczywiście, że tak. Ale idzie wiosna i tak jak mówiłem wczoraj na lajcie, idzie wiosna radosna, więc można popróbować więcej wyjazdów, więcej, więcej yy, przejazdów i skupić się bardziej na, na tym, żeby oprzeć content yy, mojego kanału na kurwa same dziury, no jak na złość. Oprzeć content jednak na podróżach i na gotowaniach, a nie na komentowaniu szkolnej, bo jest po prostu nudna i w kółko kurwa to samo się dzieje.
Jareczku, tutaj mój komentarz będzie krótki, lecz brutalny. Twierdzisz, że szkolna jest nudna, po czym cały czas próbujesz zaczepić się na temat szkolnej, komentujesz, nabijasz wyświetlenia na Kononie, bez niego nie istniejesz. Jeśli oni są nudni, to, to co można powiedzieć o tobie, gdzie pojechałeś do Szwecji i gówno to kogokolwiek obchodziło, dotarło do ciebie, że bez swojego żywiciela jesteś niczym kleszcz, który nie ma się do kogo przysać i nie istniejesz. Odcięcie się od szkolnej, takie prawdziwe, a nie udawane, wiązałoby się z wybraniem na rusztowanie, Jareczku, czego chcesz uniknąć za wszelką cenę. Jesteś niczym cewnik dla Konona, który wysysa z niego resztki moczu. Te drobne, które spadają wokół, wokół Kononowicza, ty je wciąż zbierasz, bojąc się pójść do pracy jak normalny człowiek.
Ja już wielokrotnie to mówiłem, że e, Oczywiście, że ja uważam za odcięcie się, kiedy nie nagrywam, nie chodzę tam, nie łażę z Kononem, e, nie przesiaduję u niego. To jest odcięcie
Nie, Jareczku, ty się nie odciąłeś, tak samo jak się nie odciąłeś od pijackich czasów, które wciąż monetyzujesz. Zostawiłeś wszystkie swoje pijackie wyczyny na YouTubie, by licząc, że wciąż nabijesz na nich jakieś wyświetlenia. Tak samo filmy z Kononem, od którego się niby odciąłeś. Powinieneś skasować filmy, kiedy byłeś pijany, Fil- wszystkie z Kononem. I wtedy dałbym ci spokój, bo mógłbyś się zająć swoim bushcraftem, swoim gotowaniem w zaszczanym rowie i obiecuję, że nie, nie powiedziałbym ani słowa, zostawiłbym cię w spokoju. Gdybyś powiedział tak, odwalałem akcję, to był pijany Mexicano, teraz jest nowy Mexicano, który robi swój nowy content. Jaki on by nie był, ja bym ci dał spokój.
się. No ale skoro otwór gębowy się przyjął, skoro otwór gębowy mm, i jego czegadanie się wam podoba, no to cóż, no to będziemy kontynuować te gadanie z otworem gębowym.
Widać, jak tutaj w tych chytrych oczkach się zaświeciła iskierka na myśl tego, że takimi zaczepkami może odpalić Konona do jakiejś małej wojenki, dzięki której nabije wyświetlenia. Ja zaraz pokażę, Jareczku, jak twój otwór gębowy się przyjął. Nie próbuj tutaj czarować swoich widzów, robiąc sobie alibi do nagrywania takich gówien.
Piłki nożnej, a ktoś tam się śmieje, Meksyk się zna na piłce nożnej. No kurde, myślę, chłopie, że akurat mm, więcej czasu spędzałem na boisku, będąc e, młodym i podrostkiem, <clears throat> niż, niż, nie wiem, niż ty, niż ty w szkole. Marne szanse widzę w występowaniu na mistrzostwach mm, bodajże Europy, tak?
Jareczku, któryś z twoich e, doradców powiedział ci, żebyś używał takiego angielskiego słówka stalking w stosunku do Olgierda, który jedynie komentuje twoje filmiki w internecie, używając materiałów, które sam wrzucasz. I to, Jarku, nie jest stalking, ale ja ci pokażę, co może być yy, podciągnięte pod stalking, jeśli ty chcesz.
Coś jest na rzeczy, patrzcie. Z kim Konon siedzi? Z tym typem znowu. Mówiłem, że to coś będzie grane. Widzicie to? Mówiłem, ja mam zawsze rację. Pozdrawiam serdecznie. To jest ten typ, który przepraszał Konona. Kojarzycie? Może się obrócił w drugą stronę.
Ten w okularkach. Dokładnie ten. Mówiłem, że będzie coś grubo grane.
Jareczku, ja ci teraz wyjaśnię definicję stalkingu. Yy... Pseudogwiazda internetu, Krzysztof Kononowicz, maszynka do robienia pieniędzy dla wielu osób, odtrącił swojego wieloletniego pseudoredaktora, alkoholika, który miał problemy z prawem, między innymi zakaz zbliżania się do własnej matki na sto pięćdziesiąt metrów. Wybrał się do salonu z telefonami, by zrobić zakupy. A odtrącony były redaktor, który jest teraz zazdrosny, że został odcięty od dopływu gotówki, nagrywa pokryjomu telefonem filmik, który później wrzuca bez zgody osób do internetu. Do tego dodajmy filmik, na którym wyjeżdżasz w miasto w, w Suwałkach, yy, poszukując yy, Konona, Pawła i Majora, którzy przyjechali do Suwałk, licząc, że na nich trafisz, gdy się tylko o tym dowiedziałeś. To jest, Jarku, stalking, ale nie ma sprawy. Olgierd zawsze ci wszystko wyjaśni.
Eee, i, I tyle. Ja nie mam zamiaru się produkować. Gdybym był winny jakiejś sprawie, której za bardzo, aż tak za bardzo nie mogę wyjaśnić w miarę logicznie, no to może bym się odnosił i próbował się bronić. Ale ja nie będę się bronił przed czymś, co, co, co kurwa, co...
Co jest kompromitującą prawdą, Jareczku.
Niech sobie tam e, znajduje. Nie mam tu nic do ukrycia. Teraz to śmieszniejsze. Wpiszemy Olgierdano, tak?
Edrciu, no i pierwsze kłamstwo. Mówisz, że nie wchodzisz, nie zaglądasz, nie interesuje cię, ale wpisywałeś wcześniej Olgierdano T V, co widać na załączonym obrazku.
Dobrze piszę? Dobra, wchodzimy na... Proszę bardzo, nie subskrybuję, ale wchodzimy na jego kanał. Ile filmów obejrzałem, to powinniście wiedzieć, jakie kreseczki są. Czerwone powinny być kreseczki. Czy ktoś widzi jakąś czerwoną kreseczkę pod
No Jarku, ja widzę.
filmem? Nie wydaje mi się chyba, żeby ktoś widział czerwoną kreseczkę pod filmem. Czy oglądam? Raczej nie. Z tego roku, że co? Że co, że niedokładnie coś powiedziałem, gdzieś się zająknąłem, bo nie wiem, co można w tym roku demaskować. Bądź też w, w poprzednim, no nie wiem. Co.
O Jarku, ty nie wiesz. Dobrze, że ty masz Olgierda, to ja ci powiem, co można powiedzieć.
Mam nadzieję, że moi akuratni widzowie też się zjawią, przyjdą i mnie jakoś wspiorą.
Jarku, nie wiem tutaj, czy znowu popełniłeś kompromitujący błąd językowy, czy miałeś na myśli, że widzowie cię spiorą, jak cię zobaczą i dlatego chodzisz taki cały czas rozglądając się na boki, jak ludzki peryskop z wizją trzysta sześćdziesiąt stopni?
A weź luknij do meksykańskiego języka.
Jarku, tutaj muszę ci akurat podziękować za to, że dzięki twojemu kanałowi nadrabiam swoje braki w edukacji. Przez całe życie żyłem w przeświadczeniu, e, że kraj Azteków podbił Hiszpan, Hernan Cortés, a jak się okazuje, to jednak Aztekowie wsiedli na statek, popłynęli do Hiszpanii i stąd teraz język meksykański.
Co? Że Pedro to jest takie imię. Tylko ty niewykształcony debil jesteś, to wiesz. To są chorizo i to są anczosy. Szwarnwaldu. Czy zdradzić tajemnicę Polisznela.